Dzień dobry wszystkim, Paweł Paczka z tej strony, witajcie w kolejnym wideo na moim kanale. Dzisiaj cykliczne poniedziałkowe wideo sto plus plus, wartość ode mnie, czyli kupujemy dzisiaj znowu bitcoina za sto złotych na giełdzie Bitbay, ale też wartość ode mnie i dzisiaj zastanowimy się nad tym, kiedy tak naprawdę warto sprzedać kryptowaluty, czy to w tym roku, czy to za tydzień, czy dzisiaj, czy jutro, czy w ogóle ich nie sprzedawać, jak ja do tego podchodzę i jakie mam przemyślenia na ten temat. Więc jeśli to wideo w jakikolwiek sposób będzie miało dla Was wartość, to pamiętajcie, żeby sobie zasubskrybować mój kanał, zostawić łapkę w górę. No i tak naprawdę przypominam cały czas, że możecie sobie nabywać mój wideobook Bitcoin jak zacząć, gdzie dostaniecie te wszystkie podstawy, jeśli chodzi o temat kryptowalut, zebrane tak naprawdę w jednym miejscu. Link do strony bitcoin jak zacząć kropka p l macie oczywiście w opisie wideo. No a my, nie tracąc czasu, tak jak w poniedziałek, kupujemy sobie znowu bitcoina o wartości stu złotych. Przypominam, że jest to akcja, gdzie kupuję bitcoina za sto złotych przez najbliższe pięćdziesiąt dwa tygodnie. Dzisiaj to już dwunasty tydzień, w którym będziemy kupować bitcoina za sto złotych, więc kupujemy sobie, zaznaczamy, wpisujemy kwotę stu złotych. Ja sobie kopiuję, ile bitcoina tak naprawdę dzisiaj kupię. No jak widzicie, na dzień dzisiejszy mamy już tysiąc sześćset siedem złotych, wydałem tysiąc dwieście złotych, więc możecie sobie w prosty sposób policzyć, ile tak naprawdę już jestem do przodu i będę Wam pokazywał co tydzień właśnie, jak kupuję sobie bitcoina za sto złotych, żebyście widzieli po roku, ile na tym można tak naprawdę na systematycznym odkładaniu małej kwoty zarobić, a być może stracić na tym rynku. Wiem, że dość długi dzisiejszy wstęp tego wideo, ale planuję nagrać w tym tygodniu wideo w postaci Q and A, czyli Wy zadajecie mi pytania, ja odpowiadam. Piszcie w komentarzu pod tym wideo pytania, na które chcielibyście znać odpowiedź. Postaram się na wszystkie odpowiedzieć. Jeśli to będą dwa trzy pytania, nie ma problemu, odpowiem w kolejnym wideo. Jeśli to będzie dwadzieścia trzydzieści, to oczywiście albo odpowiem na wszystkie, albo wybiorę po prostu te najbardziej powtarzające się. Być może Wy macie właśnie jakieś pytania odnośnie tego rynku, a ja w jakiś sposób być może będę Wam w stanie jakoś pomóc. Także postaram się to wszystko skleić w jedną całość i wrzucić tutaj na kanał. A teraz zajmiemy się tak naprawdę tym głównym tematem tego, kiedy tak naprawdę sprzedać sobie kryptowaluty, czy w ogóle je sprzedać. Jak ja do tego podchodzę, jak podchodziłem cztery lata temu, czego nie zrobiłem wtedy, a co planuję zrobić teraz. Wiecie, to też nie do końca jest taki prosty temat do wyjaśnienia, bo każdy jest jakby w innej sytuacji, każdy w innym momencie wchodził w ten rynek kryptowalut. Niektóre osoby wchodziły tydzień temu, niektóre będą wchodzić za miesiąc, niektóre wchodziły rok temu, niektóre wchodziły trzy lata temu, niektóre skupowały bitcoina po tych najniższych cenach, po tej naj-, po korekcie z dwudziestu tysięcy dolarów, czyli w granicach trzech tysięcy dolarów. Niektórzy dopiero kupują dzisiaj bitcoina, który jest warty na dzień dzisiejszy ponad pięćdziesiąt tysięcy dolarów. I teraz dla każdego to wyjście z rynku będzie jakby osobnym tematem. Każdy w jakiś sposób będzie to musiał wyczuć, kiedy będzie jego moment. Bo pokażę Wam też na przykładzie kryptowalut, które pokazywałem Wam w zeszłym roku, które skupowałem od maja, czerwca zeszłego roku, na przykład projekt Reserve Rights. Od zeszłego roku na dzień dzisiejszy to już trzy tysiące sześćset procent do przodu, czyli z tysiąca złotych wrzuconego w ten projekt można było zarobić trzydzieści sześć tysięcy złotych. I teraz pytanie, Czy osoba, która kupowała w zeszłym roku, czy warto jej wyjść całkowicie z projektu? Może całkowicie nie, ale zobaczcie, jest trzydzieści sześć razy już do przodu. A teraz nowe osoby, które wchodzą w ten projekt Reserve Rights, kupują go po cenie dziewięciu centów, żeby zarobiły sto procent, to cena musi być osiemnaście centów za sztukę. Więc zobaczcie, my w ciągu roku tak naprawdę zarobiliśmy trzydzieści sześć razy na wzroście do dziewięciu centów, a teraz ktoś, żeby mógł zarobić tylko albo aż sto procent, tak naprawdę ten rynek kryptowalut jest właśnie przez to taki dziwny i ekscytujący, że sto procent to tutaj tak naprawdę niewiele, no ale biorąc pod uwagę lokaty bankowe po jeden procent, czy po pół procent, czy po zero procent w tym momencie, no to sto procent to jest ogromna ilość kapitału, które można tak naprawdę tutaj zarobić, więc żeby ktoś zarobił tutaj tylko sto procent, tak będę mówił, to cena musi dojść do osiemnastu centów. No a osoby, które tak naprawdę nadal będą trzymały sobie R S R, od, które kupowaliśmy w zeszłym roku, to tak naprawdę już nie zarobimy razy trzydzieści sześć, tylko razy siedemdziesiąt dwa, jeśli cena dojdzie do osiemnastu centów. Więc jakby tutaj to rozróżnienie tego, że kłania się to, kiedy kto w danym momencie wchodził w rynek. Kolejny projekt, który Wam pokazywałem w zeszłym roku, który skupowałem praktycznie na samym dole, to projekt Kotik, który na dzień dzisiejszy od zeszłego roku jest już cztery tysiące procent więcej warty, czyli jak ktoś wrzucił tysiąc złotych, zarobił czterdzieści tysięcy złotych. I teraz znowu, jeżeli ktoś dopiero teraz wchodzi w ten projekt, to zarobi swoje sto procent, jeżeli cena osiągnie jednego dolara za sztukę. A osoby takie jak ja, które wchodziły na samym początku, no to tak naprawdę jeśli cena dojdzie do jednego dolara za sztukę, no to już będziemy osiemdziesiąt razy do przodu, czyli z tysiąca złotych inwestycji będzie można zarobić osiemdziesiąt tysięcy złotych. I teraz pytanie, w jaki sposób wychodzić z tych projektów, bo jest ich naprawdę bardzo dużo, jeśli chodzi o te wzrosty. Projekt Terra Luna, którego ja osobiście nie skupowałem, który prze-, przewijał się w maju, czerwcu zeszłego roku, ale po prostu go nie kupowałem. W ciągu roku osiągnął ponad piętnaście tysięcy procent wzrostu, czyli jak ktoś wrzucił tysiąc złotych, na dzień dzisiejszy ma zarobione sto pięćdziesiąt tysięcy złotych, nawet lekko ponad. I teraz dla każdej z tych osób będzie inny moment tak naprawdę wyjścia z projektu czy z rynku kryptowalut, bo na przykład ktoś może sobie w tym momencie z tego zysku zrealizować dziesięć procent i tak naprawdę zostawić sobie większą część albo realizować sobie partiami, ale jeżeli ktoś kupił sobie na przykład Terra Luna wczoraj, przedwczoraj, miesiąc temu, to tak naprawdę być może jest do przodu jakieś sto procent, nie, nie obserwowałem tak naprawdę procentami, jak to wygląda, ale jakby porównując nawet sto procent do piętnastu tysięcy procent, to inna skala zarobku i teraz dla każdego będzie zupełnie indywidualne, inne wyjście z rynku, jakby każdemu z nas będzie się opłacało w innym momencie wyjść z rynku, bo dla kogoś piętnaście tysięcy procent no chyba nie musimy jakby tutaj bardziej obrazować, a dla kogoś pięćdziesiąt procent nie zawsze będzie tym finalnym zyskiem, który chce osiągnąć na tym rynku. Dlatego bardzo ważne jest też to, żebyście uważali już w tym roku. Mimo wszystko te wszystkie projekty, które w tym momencie już są po kilku tysiącach procent, po kilkunastu tysiącach procent wzrostu, może się okazać, że tak naprawdę te ceny, które widzimy na dzień dzisiejszy, które dzisiaj pokazywałem Wam na przykładzie tych projektów, które ja skupowałem w zeszłym roku, czy na przykładzie projektu Terra Luna, który jest bardzo popularny, o którym też mogliście słyszeć w ostatnich dniach na rynku kryptowalut, którego ja osobiście nie mam i nie mam zamiaru go nawet kupować, bo dla mnie to już nie jest moment wchodzenia w ten projekt, nieważne co by za nim stało, jakie projekty, jakie airdropy, z tego względu, że ja chcący zarobić tutaj sto procent, to tak naprawdę cena Terra Luna musiałaby wzrosnąć do czterdziestu dwóch dolarów za sztukę i zarobiłbym tak naprawdę tylko sto procent, a niektórzy oczywiście, którzy skupowali od samego początku, jeśli cena dojdzie do czterdziestu dwóch dolarów za sztukę, zarobią już nie piętnaście tysięcy procent, tylko trzydzieści tysięcy procent, czyli z tysiąca złotych inwestycji, którą zrobili rok temu, na ten dzień, kiedy cena osiągnie czterdzieści dwa dolary, zarobią trzysta tysięcy złotych. Ale dla mnie jest to już ryzykowne wejście z tego względu, że też nauczony projektami, które, w które wchodziłem właśnie w, tej szczy-, w tym szczycie bańki w dwa tysiące siedemnastym roku, końcówka roku, które skupowałem, które już były po ogromnych wzrostach, gdzie mogłem kupować te kryptowaluty mając informacje po kilka centów, one finalnie już były po kilka, kilkanaście dolarów za sztukę i dopiero w tym momencie niektóre projekty kupowałem i już nie kupując ich kilka, kilkadziesiąt tysięcy sztuk danej kryptowaluty, tylko kupując kilkaset sztuk danej kryptowaluty, no i tak naprawdę z tego momentu ten rynek już powoli wtedy zjeżdżał. I też mam jakby takie swoje obawy, taką swoją lekcję sprzed tych czterech lat, żeby już nie pchać się nawet w te mega popularne projekty, jakim jest w tym momencie Terra Luna, bo dla mnie jest to nieopłacalne. Dla mnie zarobienie tutaj sto procent, ok, cena może dojść do czterdziestu dwóch dolarów, ale dla mnie to jest tylko sto procent. Uważam, że jest wiele innych projektów, które jeszcze w tym momencie się pokazują, na które też trzeba uważać pod takim względem e, hype'u samym na alt seasonie. Dam Wam bardzo prosty przykład. Wiele projektów, które istniało cztery lata temu, które tak naprawdę, można powiedzieć, zawinęły się, było o nich cicho przez kolejne trzy lata w, w czasie trwania bessy, gdzie te projekty tak naprawdę ze szczytu zjechały na samo dno. Teraz się właśnie budzą, teraz bu-, budzą się ich social media, teraz budzą się ich niby deweloperzy i ich kolejne obietnice, które nie spełnili cztery lata temu i chcą po prostu wzrosnąć na samej wartości, no bo mamy hossę altcoinów, więc na to też uważajcie. Dla mnie to już jest też powoli taki moment rynku, e, do którego podchodzę ostrożnie. Nie szukam zbyt wielu nowych projektów, właściwie postanowiłem sobie, że już nie będę dokupował, a wręcz będę się powoli cashował, będę powoli realizował zyski, ale mogę to robić z tego względu, że wchodziłem mimo wszystko dość wcześnie, ale dość późno, yy, patrząc z perspektywy niektórych osób, które dołączały na przykład, podłączały się pod nowy ruch krypto jakieś dwa i pół roku temu, kiedy te ceny były naprawdę bardzo niskie, kiedy było bardzo cicho na rynku. Ale miałem to szczęście, że zacząłem ponownie w maju w zeszłym roku, kiedy te ceny tak naprawdę jeszcze były na bardzo niskim poziomie i teraz mogę sobie pozwolić na zysk rzędu trzech tysięcy procent, że zysk rzędu pięciu tysięcy procent na jakimś e, coinie, na jakimś, e, na jakiejś kryptowalucie i wtedy nawet skeszowanie w moim przypadku dziesięć, dwudziestu, trzydziestu procent e, danego projektu, to i tak będzie bardzo duży zysk, a jeszcze i tak dużo mi tej kryptowaluty zostanie. E, a teraz nowe osoby, które będą wchodzić, czy to w projekty, które Wam pokazuję już od kilku miesięcy, tak naprawdę, żeby zrealizować sto procent zysku, będą musiały pewnie jeszcze chwilę poczekać i albo zarobią te sto procent, albo tak naprawdę już z tego projektu nic nie będzie. E, więc wy, wystrzegajcie się tego zakochiwania się w projektach, realizujcie sobie swoje zyski.
Ustalcie sobie swoją strategię, kiedy chcecie realizować, ale wszystko tak naprawdę zależy od tego, kiedy wchodziliście w ten rynek. Także jeszcze raz, jeśli to wideo było dla Was w jakikolwiek sposób pomocne, dajcie znać w komentarzu, zostawcie łapkę w górę, no a my widzimy się w kolejnym wideo. Na razie.